Idzie wycieczka szkolna z przewodnikiem i przewodnik tak szybko, tak pędem w ogóle przez tą salę z tym szkłem mówi tak: a tutaj mamy kolekcję szkła artystycznego chorobowego. To jest takie szkło, które do niczego nie służy. Idziemy dalej.
Małgorzata Czyńska, Pracownia VZORY, Ślusarska 15. Nowe miejsce na mapie Poznania z designem. Designowi przyglądamy się, eksponujemy go w różnych okolicznościach. No i dzisiaj zaprosiliśmy Cię do naszego nowego miejsca, które tworzymy z Angeliką Jabłońską, aby podpytać, co w designie nas najbardziej kręci i podnieca nas, czyli chyba póki co Polaków, ale może zacznijmy od tego, co kręci i podnieca Ciebie. Dzień dobry.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie. W ogóle bardzo się cieszę, że w Poznaniu jest nowe miejsce związane z designem i tak sobie przypominam, jak sobie je wymyślałyśmy w zeszłym roku, jeszcze przed drugim lockdownem, przy okazji właśnie wystawy designu Dom Polski. Zjeździłyśmy wtedy zachodniopomorskie. Miał być wielki finał z ogromną wystawą w Szczecinie. Wszystkie eksponaty wjechały do Akademii Sztuki i już nas tam nie wpuszczono. Nie?
Tak, to prawda.
Także niestety tak się skończyło i bardzo, bardzo się cieszę, że większość tych eksponatów, może nie większość, ale naprawdę rzeczywiście bardzo wiele trafiło tutaj do pracowni VZORY i dopiero teraz mam okazję siedzieć w fotelu Tulipan projektu Teresy Kruszewskiej, fotelu z 1973 roku, który specjalnie na tą naszą wystawę wtedy został wyprodukowany. A cieszę się tym bardziej, że profesor Kruszewska mówiła mi, jak bardzo jej zależy na tym, żeby ten fotel wrócił do produkcji. Więc też jak tak znowu nawiązując do tego, co nas kręci, co nas podnieca, to mnie na przykład bardzo kręci to, że świetne wzory naszych czołowych projektantów wracają do produkcji, do masowej produkcji, a niektóre dopiero się tej produkcji doczekały, jak na przykład fotel profesora Romana <laughs> Modzelewskiego, słynny RM, to znaczy teraz słynny, bo w swoim czasie technologicznie tak nie do wykonania dla PRL-owskiej produkcji, że pozostał w fazie prototypu.
Jakby tak mówić o tym, co nas kręci, co nas podnieca też, jeżeli chodzi o kolekcjonowanie i jeżeli chodzi o historię polskiego wzornictwa przemysłowego, no to przede wszystkim są te lata 50., 60. do czasów odwilży, kiedy chcieliśmy być nowocześni i kiedy polskie wzornictwo no rzeczywiście zyskało jakiś taki światowy sznyt i było bardzo kolorowe, bardzo, bardzo nowoczesne w formie i przede wszystkim tworzone przez znakomitych projektantów. Oni mieli jakby rodowód takiego polskiego Bauhausu związanych z Akademią Sztuk Pięknych w Warszawie i przede wszystkim ze Spółdzielnią Artystów Ład. No i potem ci ładowcy po wojnie uczyli kolejne pokolenie, jak choćby Teresę Kruszewską. Więc ci projektanci mieli taki naprawdę bardzo, bardzo dobry rodowód.
Tutaj jest taka sieć połączeń, prawda?
Porcelana.
Czesław Knothe, Teresa Kruszewska, jeśli chodzi o te ładowskie pokolenia.
Tak, Knothe właśnie, tak. Znakomite figurki, tak zwane ćmielowskie, a tak naprawdę figurki projektowane przez artystów dla Instytutu Wzornictwa Przemysłowego. W ogóle sam fakt istnienia Wzornictwa Przemysłowego, który powstał w 1950 roku i właściwie był jednym z pierwszych takich instytutów na świecie. Co oczywiście wynikało z tego, że takie było zapotrzebowanie, że powojenny przemysł potrzebował nowych wzorów, że te przedwojenne kryształy, piękne żakardy czy ciężkie meble no już się nie nadawały do domu nowych czasów, do tego mieszkanka z wielkiej płyty. Więc było ogromne zapotrzebowanie na to. No i przede wszystkim jeszcze byliśmy po prostu krajem zniszczonym po ogromnych stratach wojennych, więc trzeba było nowego wzornictwa na nowe czasy i Instytut Wzornictwa Przemysłowego z hasłem Wandy Telakowskiej, założycielki, piękno na co dzień i dla wszystkich, właściwie stanął na wysokości zadania. Telakowska zatrudniała projektantów bez takiego doświadczenia projektowego, bo to byli po prostu artyści, tak jak na przykład Lubomir Tomaszewski, autor figurek czy tego wspaniałego serwisu, który był rzeźbiarzem. W ogóle te wspaniałe figurki, które dzisiaj są właśnie ikonami polskiego wzornictwa lat 50., 60., to byli artyści, rzeźbiarze na przykład, którzy właśnie o tych figurkach myśleli jak o rzeźbach w małej skali. Myślę, że w tym jest taka ogromna siła artystyczna tych figurek, to, że one się nie zestarzały, że właściwie na nowo odkrywamy i podziwiamy ich taką ogromną też innowacyjność, bo to, że piękno, estetyka to wiadomo, ale jest w tym coś, co pozwala myśleć o tym designie jako o czymś ponadczasowym i właśnie takim ikonicznym.
Przywiozłaś ze sobą kilka przedmiotów.
No to jest kieliszek od profesora Horbowego. Jak odwiedziłam pana profesora we Wrocławiu, w jego pracowni na Starym Mieście, był straszny upał, 13, środek lata, wchodzę po schodach i słyszę tak z tego poddasza: Pani Małgorzato, to pani, tak, tak, kawa, herbata czy coś do picia? No i to było urocze, więc okazało się, że pan profesor ma nie dość, że piękne, piękne zestawy kieliszków, bo uwielbiał projektować kieliszki i zresztą mówił, że najtrudniej jest zaprojektować kieliszek. To jest prezent, który dostałam na odchodnym. Przywiozłam go dlatego, żeby opowiedzieć o szkle Antico, o szkle, które zrobiło właśnie karierę na świecie. A wzięło się właśnie z PRL-u w tym czasie niedoborów, kiedy właśnie w hucie weszło w życie jakieś takie zarządzenie ministra bodajże gospodarki, że taki pełnowartościowy obiekt szklany nie może mieć tam więcej niż, nie wiem, 3 czy 8 pęcherzyków szkła. To jest bardzo trudne w takim ręcznie formowanym szkle, żeby tych pęcherzyków nie było, no więc jak tych pęcherzyków za dużo, to już odrzut, niedobrze i tak dalej. Więc Horbowy stwierdził, że skoro tam 8 czy 3 takie bąbelki powietrza to jest błąd, to może ich 333 albo jeszcze więcej, to będzie wartość. I zaczęto pracować nad metodami spieniania szkła. Dodawano różne, różne rzeczy. No i na najlepszy pomysł wpadła pani, która sprzątała w hucie i powiedziała, żeby dodać proszku ICSI. I rzeczywiście do masy szklanej dodano ICSI, zapieniło się wspaniale. Przyjechał kontrahent bodajże z Nowego Jorku, kupił wszystko na pniu i tak to szło. Horbowy opowiadał jeszcze jedną fajną historię, że hutnicy bardzo często mówili, szklarze, nie, którzy tam dmuchali to szkło, że jak coś tam wyszło trochę krzywe, to mówili, a jak krzywe, to będzie artystyczne, nie? <laughs>
Takim towarem eksportowym na pewno teraz są produkty, projekty Oskara Zięty, ale też stale Bolesławiec. Gdybyś wskazała takie ikoniczne produkty Na podstawie których można myśleć na zewnątrz o polskim designie, to co by to było?
No, stołek Plop, który tutaj jest, piękny, żółty, no to jest obiekt, który znajduje się w dziesiątkach muzeów na świecie.
Mhm. Tak.
Co ciekawe, Oskar powiedział mi w swoim czasie, że chyba tylko Polskie Muzea Narodowe nie chcą go kupować, chciałyby dostawać. No ale to jest bardzo, bardzo doceniany produkt też, który na początku tutaj wcale nie chodziło o design, tylko o taką manifestację nowej technologii, tak? Prawda? Tej pompowanej stali, to już jest opisane, opowiedziane. Ten stołek był już chyba we wszystkich możliwych magazynach kolorowych na świecie. Ikona polskiego wzornictwa. To jest teraz wspaniałe, że mamy tak wielu świetnych projektantów. Właśnie nie możemy mówić o polskim designie, ale możemy mówić o znakomitych polskich projektantach. Takim świetnym przykładem artystki obecnej, nie tylko w polskim domu, ale też nawet w każdym domu na świecie, jest Maja Ganszyniec.
Tu się kręci akurat Maja, tak.
Tutaj Maja akcesoria Otok z 2018 roku. To już robiona dla takiej jej jakby własnej firmy Nurt, która się też wpisuje jakby w te przedwojenne idee ładu, rodzimości, właśnie sięgania do materiałów, które mamy tu i teraz. Wspaniałe meble, no ale przede wszystkim Ganszyniec jest projektantką, która pracuje dla Ikei i projektuje kolekcje wizerunkowe, także naprawdę to są przedmioty, które już właśnie mogą trafić do domów na całym świecie. No oczywiście właśnie jest ciągle młody Marek Cecuła, to wiadomo, ale na przykład zachwycają mnie projekty Moniki Skorupskiej z Mosko. Tutaj mamy piękny talerz i wazon i te rzeczy są jak rzeźby.
I wazon, i figurka niedźwiedzica.
I tutaj, figurka niedźwiedzica jest z 2016 roku. I dla mnie to jest naprawdę pierwszy od lat, właściwie może pierwszy od lat 50., 60. Przykład figurki, tak zwanej durnostojki, no, która zachwyca formą, wykonaniem. W ogóle, no, nie wiem, no ja się zakochałam w niedźwiedzicy. Pamiętam, jak kilka lat temu zobaczyłam niedźwiedzicę i to była miłość od pierwszego wejrzenia.
Jakbym tak miała polecać, co zbierać, to absolutnie właśnie tą współczesną polską porcelanę, która jest, jeżeli chodzi o wzornictwo, jest naprawdę na światowym poziomie. To są naczynia, które można kupić w Muzeum MoMA w Nowym Jorku, ale także właśnie w polskich sklepach z porcelaną.